Hej, ha, Dunia ma, Dunia dzieweczka ma jest. Hej, ha, Dunia ma, Dunia dzieweczka ma.
Kuźnia, w której tutaj stoimy, istnieje i funkcjonuje tutaj nieprzerwanie dziewięćdziesiąt lat. Tutaj pracował dziadek mój, tutaj pracował ojciec i pracuję ja obecnie. I w tej właśnie kuźni w Wojciechowie odbywają się obecnie szesnaste ogólnopolskie warsztaty kowalskie. Przyjechali ludzie w różnym wieku, którzy chcą w przyszłości wykonywać zawód kowala. I tu przez dziesięć dni intensywnie zdobywali tą wiedzę. Myślę, że obecnie w Polsce coraz większe zapotrzebowanie jest na wyroby kowalskie. No tu w tej kuźni muszę powiedzieć, że siedemdziesiąt pięć lat były podkuwane konie. Dziadek kuł konie całe życie, ojciec i ja przez dwadzieścia parę lat podkuwałem non-stop konie, codziennie prawie. Coraz większe, większą ilość mamy kandydatów na tych uczniów. trzydzieści dwie osoby chętne na szesnaście miejsc tutaj do tej nauki, które są u mnie w mojej kuźni.
Żalu wielkiego ledwie co żyję. Ale z żalu, z żalu wielkiego ledwie co żyję.
Jutro o ósmej już kowale tutaj na stoiskach targowych będą wystawiać swoje wyroby. Później mamy uroczyste rozpoczęcie o dziewiątej. Przy okazji zespoły folklorystyczne, kapele grają tutaj przy, przy kuźni. O osiemnastej trzydzieści jest konkurs kucia konia. Po tym będzie głosowanie kowali. Nagroda Kowali Polskich jest przyznawana przez samych kowali. A w niedzielę idziemy uroczy-, na uroczystą mszę świętą. Natomiast później gra kapela z Podgrojca, później gra Wojciech Gąsowski, później kapela Prymaki, a na koniec wideo.